Wielomateriałowe opakowania do żywności, czyli takie, które są wykonane z co najmniej dwóch różnych materiałów, mogą zostać poddane recyklingowi. Jak powinniśmy je zatem segregować? Jeżeli opakowanie składa się z mieszanych materiałów, które trudno rozdzielić ręcznie lub przy użyciu prostych metod mechanicznych, znajdziesz na nich kod numeryczny i symbol dominującego materiału. Ponieważ te opakowania zazwyczaj zawierają plastik, wyrzucaj je do pojemników na tworzywa sztuczne i metal, a nie, jak może sugerować kartonowe opakowanie, do pojemników na papier. Jeśli możesz, oddaj plastikowe nakrętki na zbiórkę charytatywną. Jeśli nie, zostaw je na opakowaniu. Nie zgubią się w transporcie i łatwiej trafią do recyklingu. A co w przypadku, gdy różne materiały, które składają się na całość opakowania, możemy rozdzielić ręcznie? Nic prostszego. Posegreguj poszczególne elementy i wyrzuć je do odpowiednich pojemników. Pomogą Ci w tym oznaczenia. Pamiętaj, aby całkowicie oddzielać aluminiowe wieczka po jogurcie od plastikowego kubeczka i ich nie zgniatać. Mogą być wtedy zbyt małe, aby je wysortować. Papierowe torby z plastikowym okienkiem możesz wyrzucić do papieru lub plastiku w zależności od tego, jakiego materiału jest więcej. Te wyrzucone do plastiku mogą być wykorzystane do produkcji paliw alternatywnych.